Są w stanie przetrwać, jeśli będą z sobą solidarni. Natomiast władza coraz bardziej, albo inaczej, w ostatnich latach doszło w Polsce do czegoś, czego moim zdaniem nigdy w naszej historii nie było, czyli do donosicielstwa do władzy. Polacy nigdy nie donosili na siebie do władzy. Oczywiście były jakieś jednostki, prawda, to różnego rodzaju konfidenci i tak dalej, zawsze, zawsze były różne mędy i tak dalej, które chciały po prostu, nie wiem, zarobić albo, albo komuś zaszkodzić, ale jako społeczeństwo, w odróżnieniu na przykład do Niemców, nie było czegoś takiego jak to, że się donosi na obywatela do władzy. W ostatnich latach to się zmieniło i to jest coś, co mnie najbardziej niepokoi. I to jest coś, co trzeba odwrócić. Polak ma być solidarny z innym Polakiem, ma pomagać drugiemu i mamy się po prostu oddolnie organizować w takich kwestiach właśnie niepolitycznych.